Friends. Wybiera. Nie może chyba.
To dzięki wielkie, Twardy.
Dobra, dzięki Twardy. Dobra, to czekamy na zaproszenie Kasi. Albo na jej przyjęcie zaproszenia. No nie.
O, już to.
Niestety. Fajny szpieg znowu.
O, jest znów jakiś kurna.
Masakra. Niestety tak to jest w tej grze, że nie można. Też facet nie rozumie, że... Chyba, że go po prostu losowo przydzielę, ale no to... Niesamowite.
O, jest kick player.
Ale nie działa.
O, o.
Kick player niestety nie działa. Reserve slots, o pięknie. Dobra, teraz będzie chyba git. Teraz już ten typ nam nie wejdzie. Dobra.
A, no tak.
Zarezerwował sloty. Invite friends. Teraz my chyba po prostu nie widzimy, nie? Jak ten shift tab się włączył.
Tak.
Czekamy na Kasię. Na Case'ie. Jeśli, nie wiem, czy nas słychać już na wizji, ale jeśli byliby Państwo zainteresowani, to pojawiły się w sklepach nowe piwa Karmi o smaku mrożonej kawy i nie polecam ich.
Słychać.
Jeśli bylibyście Państwo zainteresowani, o wiele lepiej trzymać się klasycznych albo grapefruitowych.
Super, no to już z tego, co słyszę, wszystko nam działa. Zawodnicy są, dostali sygnał, że mogą zaczynać drugi pojedynek. Niestety przez problemy techniczne pierwszy nie był widoczny dla Państwa. Powiemy tylko, że wygrał go Marek Marucha. Jest w takim razie 1-0 dla niego. Gra on z Kejsią. I przechodzimy teraz...
I zaraz rozpoczną drugi mecz. Czekamy już tylko na gotowość Casey.
Tak, dokładnie. I zaczynamy kolejny.
I zaczęli mecz.
Zaczyna Bolec.
Zaczyna robaczek zwycięzcy pierwszego meczu.
O. Tym razem mapa zupełnie inna niż poprzednia. Dużo wody, dużo możliwości zepchnięcia przeciwnika do wody, ale też dużo możliwości pomylenia się i samemu wpadnięcia.
Na co zdecyduje się tutaj? A, beczka.
Używa grabbing hooka.
Ciekawy ruch.
Bardzo inteligentne zagranie. Jeśli wyjdzie, to bez zbędnego przybliżania się do zawodnika będzie mógł... Nie wiem, czy nie jest to...
Wrzucić go do wody.
Że bazuki używać, chociaż może. Piękny strzał i do wody został wrzucony zawodnik K8si.
Yep. It had to be like this.
Jako ciekawostkę mógłbym podać fakt, że bardzo ciekawie wygląda ta mapa, ponieważ mamy na niej ogryzek na środku boiska. Pomysłodawcą grania na niej o dziwo właśnie była K8sia, Kasia Wyszomierska, słynąca z ogromnej niechęci do jabłek, a wręcz prawdziwą odrazą i nienawiścią a propos nienawiścią pałając do samych ogryzków, więc bardzo ciekawy wybór mapy.
Zobaczymy, czy będzie on znamienny w skutkach. Jeśli i czy ogryzek zemści się za długoletnią nienawiść.
Sprawnie minę, na szczęście nic jej się nie stało.
Ale spokojnie, spokojnie odeszło od tej miny.
Kurczy jej się jednak ruch, ale postanawia wrzucić laskę.
Decyduje się użyć bazyki. Oj, oj, oj.
Ajajaj, zatruła robaka, nie trafiła niestety.
Ale chyba nie o to jej chodziło.
A Eblis
Right, cut out the monkey business.
Teraz grucha.
tak, teraz Grucha uaktywnił też minę, ale na szczęście nie dosięgnęła go. Wydaje mi się, że będzie próbował tutaj w Shotgun Sama albo D, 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 B, D trafić. Nie wiem, jak czytać.
Wybiera jetpacka. Decyduje się na bliskie starcie. Czy będzie pamiętał, żeby zdjąć jetpacka, zanim użyje?
Tak, albo żeby użyć backspace'a, żeby właśnie postawić.
Start talking. I'm all ears.
Pamiętał, ale
Świetnie, no to jest pierwsze takie zagranie na tym turnieju. Za to są na pewno punkty MVP. Niestety DD nie wpada do wody, ale widzimy, że Kasi zależy równie tak samo na zostaniu najlepszym zawodnikiem tego turnieju, jak i samym zwycięzcą tego turnieju. Czy na wygrywaniu meczy, jak i zdobywaniu punktów MVP.
Pojawiła się paczka z życiem. Myślę, że warto się po nią przelecieć. Zobaczymy, co decyduje K8sia.
Już nie ma jetpacka, został jej... A ma!
Ma jetpacka. Ma jetpacka, ale na razie powoli dość leci i nie decyduje się podlecieć po życie. Dziwna decyzja. Widać, decyduje się na bardziej ofensywne, interesują ją tylko ofensywne rozegrania. No,
Niestety za blisko stała.
udaje jej się zabić przeciwnika, ale
Czeski błąd.
Looks like we might have got away with it.
-1 kosztem własnym. Teraz zatruta laska. Niestety, czasami tak to jest, że myślę, że to właśnie laska ze wszystkich postaci z Chłopaków nie płaczą jest zatruta. Ma pewną symbolikę.
Oh.
No Marek Marucha wydaje mi się, że fidował Dideje Deje.
Uch, poważny strzał.
Niewiele i tak trzeba było, żeby go zabić i wystarczył zupełnie Wyatta.
Teraz już nie ma możliwości skierować się po paczkę z życiem. Chyba przy użyciu Ikariusa, ale wątpię, żeby ktokolwiek z zawodników się na nie decydował.
No ale ma tutaj bolca.
Tak, Kasia tutaj ma szansę w prosty sposób pozbyć się zawodnika, ale co tu się dzieje?
Oj, oj, oj. Uff, była bardzo, żeby wpadła
Było naprawdę blisko, żeby wpaść do wody. Tutaj wystarczy podwójny klik spacją. Nie wiem, czy Kasia jest świadoma tego zagrania.
spacją do góry.
Udało się,
O, ładnie.
ale czy teraz starczy jej czasu? Szybkie wybranie, ale za blisko stoi, proszę Państwa, nie jest to dobry ruch.
Here, get off of the pot.
Nie był to dobry ruch. Tak naprawdę odjęła praktycznie tyle samo i sobie, i Bolcowi. A niestety była pod presją czasu. Shotgun sam zostanie za chwilę. No, baseball bata bym użył. I też na to rozwiązanie decyduje się Marek Marucha.
And ask questions later.
Prosty strzał. To się nie mogło nie udać.
Znowu kolej Wyatta Emmeta. Będzie miała szansę powtórzyć, naprawić swój błąd z bolcem. No to ja bym
Tutaj chyba zostało 2 na 1.
3 na 1.
3 na 1.
Jeśli zbije bolca, to będzie 2. Ja bym tutaj zdał się na shotguna, żeby móc dalej uciec.
Niestety ich nie ma, bo dwa razy go użyła i dwa razy pelerynę.
Ajajajaj. No to niestety.
Tylko dwukrotnie do użycia.
To bym spróbował zrobić sobie bunkier, bo w tej chwili jest dość odsłonięta na ataki przeciwników.
Tak, dokładnie. Zawodnicy zapominają o tym, że narzędzia można używać zawsze przed użyciem broni. To jest bardzo, bardzo pomocne. No pytanie, czy teraz Marek Marucha w tym ruchu, oprócz uleczenia się,
Zgadzamy się.
Whee!
czy poleci na tym?
Próbuję zdobyć healtha i chyba mu się to uda. Widać, że nie jest mu obcy Icarius Potion. Udaje mu się wskoczyć na ogryzek i zdobywa plus 25 życia, co wydaje mi się, że definitywnie przekreśla szansę Keishi, ale nie bądźmy przedwcześnie
Lovely. Start talking. I'm all ears.
Sceptyczny.
sceptyczni dokładnie.
Move it, sunshine.
Dobry. Oj, chyba nie zdąży wystrzelić. O, udało mu się.
Zdążył. Myślę, że to był...
Zdążył.
Nie trafił niestety, ale chyba to był quickscope i w ogóle nie patrzył, gdzie wystrzeli ostatecznie.
Prawda, ale nadal 20 punktów
O, bardzo, bardzo nie...
Kasi wypadło. Teraz Kasi wydaje mi się, że nie pozostaje nic innego, jak schować się pod warstwą bunkrów i używać dalekosiężnych broni. Zobaczymy, co ona decyduje.
Chyba nie interesują jej takie zachowawcze
Zagrywki.
zagrywki. A ja tu widzę dwa robaki Michała Szumie.
2-2, bo bolca zrzuciła do wody.
A, bolec wpadł do wody. No tak.
Tutaj decyduje się na strzał w laskę. Nie wiem tylko, z czemu takiej pozycji mogła spokojnie ukryć się za wyspą i być bezpieczniejsza. Ona wybrała zostanie praktycznie na samym strzał nietypowy.
No dalej może...
Praktycznie nie używała samonaprowadzania, ale chyba dość skuteczny.
Tak jest. Marek Marucha decyduje się na...
To chyba będzie kończyło tą grę, o ile wyrzuci do wody oczywiście.
Jest. Wydaje mi się, że raczej wyrzuci. Zobaczymy, co się stanie. Tak jest. I jest to koniec tej gry i koniec całego meczu. Marek Marucha wygrywa 2-0.
Time to blow this box down before the filth show up.
Marek Marucha wygrywa 2-0, ale mamy jeszcze dla Państwa przygotowane wywiady. Pomysł zostać z nami jeszcze.
Siema.
Siema, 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 siema.
Witamy.
Jeszcze czekamy tylko, jak pojawi się z nami K8sia na Discordzie.
Okej. Wysłałem tam statystyki wam.
Super, super, bardzo dziękujemy.
Świetnie. Bardzo słusznie. Będziemy je na pewno uwzględnimy to w punktach MVP.
No, czekając aż K8sia jeszcze tutaj do nas dołączy, słyszą nas i tak już nasi widzowie, to zadam pierwsze w takim razie pytanie.
<laughs>
Michale, no jak się czujesz po tym wygranym meczu 2-0? Czy było łatwo, trudno? Spodziewałeś się takiego przeciwnika, czy może nie? Jak opiszesz swoje uczucia?
Jestem zaskoczony swoją dyspozycją, szczerze powiedziawszy. Chociaż nie było łatwo, bo jednak zawsze, zawsze zostawali mi tylko jeden czy dwóch, dwa robaczki. Także nie mogę powiedzieć, że było łatwo. Może miałem więcej szczęścia niż Kasia, trochę.
Ale mi się wydaje, że to był dobry mecz z mojej strony. Robaczki to taka dla mnie sentymentalna trochę gra, ponieważ grałem w nią lata temu z moim kuzynem, także wróciłem na stare śmieci, szczerze powiedziawszy.
Rozumiem.
Dziękujemy bardzo.
No Kasia jest tutaj z nami, ale ona nas słyszy, ale ma mikrofon wyłączony i pisze, że ma odmowę mikrofonu.
Jest z nami już K8sia. Cześć Kasiu, słyszysz nas? Aj, niestety mi też to zdarzało się.
Może, bo
O, halo, halo.
o.
O, świetnie, słyszymy ją.
O.
A, udało mi się. To moje największe osiągnięcie dzisiaj.
<laughs>
No już nie bądź taka skromna, Kasiu.
To był bardzo wyrównany pojedynek, K8sia. Powiedz mi, no jak się czujesz? Rozumiem, że przegrana pewnie nie jest najsłodsza, ale był to bardzo wyrównany pojedynek, tak jak już wspomniałem.
Powiem tak. Powiem tak, nie lubię, jakby mam problem z rywalizacją i po prostu granie tak na punkty to mnie strasznie stresuje, więc myślę, że pierwsze lody przełamane i już będzie tylko lepiej.
My też mamy taką nadzieję. Kasiu, ja też chciałbym cię zapytać o jedną sprawę. Słyszałem, że wybór drugiej mapy należał do ciebie.
Tak. <laughs>
<laughs> Chcielibyśmy spytać, czy miało to mieć jakieś symboliczne znaczenie, ponieważ my i tak w tej chwili już nasi słuchacze wiedzą o twojej wyjątkowej awersji do ogryzków jabłek.
No powiem tak, przeglądałam sobie dzisiaj planszę i strasznie zainteresowała mnie plansza, która się tak nazywa. No a potem stwierdziłam, że na tej planszy ten ogryzek wcale nie jest taki obrzydliwy, a w sumie całkiem ją lubię, więc to takie, wiesz, przeciwieństwo po prostu.
Rozumiem, rozumiem.
Mhm.
Właśnie strasznie dużo wody było na tej mapie. Aż się przestraszyłem na początku.
Znaczy jest sporo, ale według mnie są dużo gorsze plansze, których naprawdę jest sama woda i same wąskie przejścia.
<laughs>
Rozumiem. A teraz zadam.
Szczególnie, że ta pierwsza nasza plansza to była w sumie prawie w ogóle nie było wody, nie? Że było bardzo dużo piasku.
Tak.
Tak.
Była cała wyspa jakby, cała jakby bez żadnych zakol. Mhm.
Ja teraz zadam wam obojgu takie same pytania, co prawda, aczkolwiek zacznę od Michała, ponieważ w obu drużynach bardzo mnie zaciekawiło, oboje graliście przez samych was stworzonymi drużynami i tak samo przez samych was ponazywanymi robakami. Chciałbym na przykład na początku zapytać ciebie, Michale, skąd pomysł właśnie na nazwę drużyny i na takie nazewnictwo jego zawodników?
<laughs> Na pewno kojarzycie Chłopaki nie płaczą.
Owszem.
Oczywiście.
Także Szczerze powiedziawszy, trochę myślałem nad nazwaniem moich robaków, żeby stanowili jakiś kolektyw razem połączony.
Mhm.
I akurat ten film bardzo lubię, bardzo lubię i nie wiem, jakoś tak wpadł mi do głowy, a tam występują bardzo śmieszne ksywy, także Bolec, Grucha, naprawdę to jest świetne, także wybrałem ich i no, cieszę się chyba z tego. <laughs>
Rozumiem. A no i wtedy przechodzimy z tym samym pytaniem do ciebie, Kasiu.
Ja w ogóle nie wiem, o czym ty mówisz, w sensie ja wybierałam jakieś robaczki własne, to nie grałam ten? Przecież nie wybierałam własnej drużyny.
A, one były...
W sensie takiej nie tworzyłam własnej drużyny i nie nazywałam ich w sumie.
Rozumiem, okej. Rozumiem. Byłem pewny, że właśnie stworzyłaś, dlatego mnie dziwiły te imiona, a to były po prostu przez komputer wymyślone nazwy. W takim razie, <laughs>
Okej.
W takim razie pytanie jest jeszcze, to w takim razie rodzi się pytanie, czemu zdecydowałaś się na grę drużyną stworzoną przez komputer?
przepraszam za pomyłkę.
Ja usłyszałam takie plotki, że ponoć na tym streamie, co nie można, na tym streamie, gdzie nie można streamować, o, to nie można mieć własnych kont, własnych robaczków i potem, wiesz, technologia to...
Aha, rozumiem, bałaś się ograniczeń technologii.
Ja tym szczerze mówiąc nie robi mi to największej różnicy, więc...
Rozumiem, rozumiem.
Okej, teraz ja tutaj właśnie dostałem pytanie od widzów, co się często nie zdarza. Dostałem pytanie od widzów, dokładnie od zawodnika też jednego z tego turnieju, Złomka, a.k.a. Mikołaja Zajdla do Michała Szumieluka, czyli Marek Marucha, który mówi, no w sumie to nie jest pytanie, tylko prosił, żebyś go pozdrowił i złożył życzenia jakiemuś Kamilowi i w ogóle
Marka Maruchy.
A, tak, rzeczywiście, bo tak.
pozdrowił jakiś dużo ludzi.
Pozdrawiam Złomka i Hudsona Horneta także, nie wiem, czy tam jest. I życzę wszystkiego dobrego z okazji urodzin Kamilowi. Całuski, pozdrawiam.
Bardzo to miłe z twojej strony.
Okej.
Ja mam jeszcze tylko jedno pytanie do Kasi.
Tak, no.
Kasiu, doszły mnie słuchy, że miałaś jechać na zgrupowanie do Walencji. Chciałbym cię spytać, czy wiadomo coś z tymi planami.
No, na razie nic nie jest odwołane i wszystko idzie tak jak idzie, więc mam nadzieję, że od września już będę grać w Wormsy z Hiszpanii.
Rozumiem, dobrze. Też mam taką nadzieję i
Wow.
Właśnie.
powodzenia.
Nie?
No ja tutaj jeszcze powiem, że Złomek znów napisał że podobno słyszał plotki, że Michał Szumieluk starał się zdobyć numer Kasi. Ja nie wiem, czy tutaj Mikołaj jest już pod wpływem alkoholu o tej godzinie, czy co mu w głowie siedzi.
Prawdopodobnie jest, prawdopodobnie jest.
No ja tylko cię muszę przestrzec, Michale, że Kasia jest już zajętą dziewczyną, ma chłopaka, a jej
Spokojnie.
Dobrze, że się wypowiadacie za mnie, już wszystko załatwione.
chłopak ma wielkiego pita. A, tak.
Z facetem przegadał temat.
Ja właśnie. Jeszcze przede wszystkim Kasia ma dużo od siebie do dodania w tym wszystkim. To chciałem na koniec jeszcze własnej wypowiedzi zaznaczyć. Już więcej na ten temat nie gadam, Kasiu. Zostawiam obronę siebie samej tobie, aczkolwiek może już nie tutaj na wizji. To chyba miało być w miarę humorystyczne wtrącenie. Jeszcze tylko na koniec bym chciał zobaczyć, żeby wam podzielić się z wami tym, z kim zmierzycie się w kolejnych rundach. Musicie mi jeszcze sekundę dać, to ja to szybko sobie tutaj włączę.
Ja chyba będę grać z Kociokwikiem.
A, K8sia już wie, no tak, to z Kociokwikiem, czyli
A gdzie to będę widział?
ja ci to jest w tej tabelce na grupie zawodników, więc to w sumie to nie jest jakieś większe znaczenie, czy ja teraz to znajdę, czy nie.
Aha. Okej.
Myślę, że nawet, no ale już to odpaliłem.
Chcieliśmy po prostu poznać twoją reakcję.
Tak, czy znasz może?
Ja mogę to zrobić, jak masz problem jakiś.
Nie, już mam to, już mam to. A, będziesz grał, Michał, z zawodnikiem o imieniu Piol. Nie pamiętam jego prawdziwego imienia, aczkolwiek on wygrał walkowerem pierwszy mecz z MC Swaggerem, bo po prostu zawczasu zgłosił, że <laughs> nie może w danym momencie grać.
To nie będzie.
A drugi nic nie napisał, więc ten, co nie napisał, przegrał walkowerem, a ten, co napisał, że nie może grać, to wygrał.
Aha, Piol.
Więc nie znamy przeciwnika, z którym przyjdzie się zmierzyć.
Tak, z niezaprawionym w boju.
Aha, nie
No mamy już drobne opóźnienie i czas nas goni, więc jeśli jeszcze chcecie kogoś raz pozdrowić, to pozwolę może teraz najpierw dziewczynie Kasi. Jeśli byś chciała kogoś pozdrowić, to masz teraz sekundę na wizji.
Ja mamę, tatę i brata, i drugiego brata.
No na pewno bardzo też współlokatora byś chciała pozdrowić, przekażemy mu to.
<clears throat>
A ty, Michale?
No ja bym chciał pozdrowić moją mamusię i babcię i wszystkich tych, którzy oglądali mój mecz od początku. Tam właśnie Złomek jest wśród tych znajomych. Dziękuję bardzo.
Super. Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy wam bardzo za wywiady, dziękujemy za grę i do usłyszenia.
Z wami się już żegnamy. Tak, do usłyszenia.
Dobra, do usłyszenia.
Do widzenia.